Siemanko widzowie, z tej strony Paweł. Tak jak wiecie, mój nick na YouTubie to jest Pawlogadu. Będę nagrywać, robić jakieś różne vlogi, będę nagrywać o klockach Lego, szczególnie to o Ninjago, bo Ninjago to najbardziej lubię klocki Lego Ninjago, więc zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, mój kanał, subskrybujcie i zaznaczajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. I jeszcze raz Wam chcę to powiedzieć, ale moja ksywa to jest Pawlogadu. Komentarze do tego filmu będą akurat włączone, będziecie mogli mnie oceniać, czy tam <laughs> będę dobrze nagrywać, bo to akurat mój pierwszy odcinek. Więc pierwszy odcinek na moim kanale, więc może Wam się spodobać i będę robić jakieś małe recenzje, więc mogę dzisiaj, widzowie, jakąś recenzję zrobić, króciutką, jakiś mały polibak, czy coś takiego. Mogę zrobić teraz jakąś króciutką recenzję. Zaraz się widzimy. Pa, pa. Zrobimy recenzję oto tego malutkiego, słodziutkiego rasa, Lorda Rasa. Więc zrobimy sobie recenzję. Jego głowa akurat tak wygląda, więc jest trochę creepy. O, tak wygląda ta główka. Naramienniki. No i nóżki. No i taki prosty młot z drolek. Więc akurat to fajna minifigurka z Imperium. O, tak wygląda. Więc teraz sobie damy ten młot. No i wygląda naprawdę super. Ma tors, ma nadruki na rękach. Bardzo fajnie. Więc jest ok. To wszystko ok wygląda. Mamy jeszcze, jakby to powiedzieć, o, tego oto fajnego rasa. Więc moja ocena końcowa to niech tam będzie 9 na 10, bo mi się bardzo podoba. Więc subujcie, jak jeszcze raz wam to mówię. <laughs> Ogólnie to ja będę nagrywać vlogi, jakieś różne będę nagrywać. Będę nagrywać no, różne vlogi, różne recenzje. Tak. No i będzie dużo do opowiadania, bo tak się składa, że będziemy nagrywać i będzie fajnie, będzie przyjemnie. Więc co tu jeszcze dużo tłumaczyć? No będziemy ogólnie Aż brak słów. Będziemy ogólnie fajnie się bawić. No. Tak, fajnie się bawić. Mam nawet taką piłeczkę. Tak. Mhm. A co, myśleliście, że ja rzucę tą piłeczką? Nie, nie rzucę. Więc widzowie, będzie fajnie. Więc ja się, widzowie, z wami żegnam. Pa, pa.